Na drodze wojewódzkiej z Ratowic do Czernicy doszło do zdarzenia drogowego. Kierowca kierujący pojazdem marki Renault zjechał z prawego pasa do rowu. Pojazd poruszał się w kierunku Czernicy. No wszystko wskazuje na to, że kierowca jechał na podwójnym gazie. Na szczęście nikomu nic się nie stało i nie ma żadnych strat. Była tutaj na miejscu karetka pogotowia, jest policja. Policja tutaj próbuje ustalić sprawcę tego zdarzenia. Próbuje tutaj policja zmierzyć alkomatem, jaka jest zawartość alkoholu. Są w tym względzie problemy. Kierowca nie bardzo chce dmuchnąć w ten alkomat, no ale z zachowania kierowcy wynika, że jednak raczej jechał na podwójnym gazie. W akcji wzięły udział trzy jednostki straży pożarnej, dwie jednostki z O S P Kamieniec Wrocławski i jedna jednostka z Wrocławia.